Spacerując jesienią po Warszawie, trafiłem do Łazienek Królewskich. Brzmi banalnie, wiem. Trochę jak z jakiegoś leksykonu młodego podróżnika, czy też po prostu wycieczki szkolnej. Ale spokojnie, nie wziąłem ze sobą kanapki ze schabowym, więc nie ma tu mowy o wycieczce szkolnej. Skupię się tutaj na ogrodzie chińskim i roślinach dookoła niego oraz na moich przemyśleniach, bo tak się zastanawiam, czy ja do Łazienek przyszedłem za potrzebą, czy ja się tu po prostu zgubię. Więc zobaczymy. Ogród chiński. Warstwę historyczną zostawiam Wam, bo nie jest to wycieczka z przewodnikiem. Możecie sami się tu wybrać, jeśli macie blisko. W sensie jesteście z Warszawy, z Obwarzanka lub nawet z mat planety. Whatever. Nie trzeba jechać do Shenzhen czy Vancouver, żeby poczuć azjatycki klimat. Tak, Vancouver jest w Kanadzie, w Kolumbii Brytyjskiej, z dużą społecznością azjatycką, a Shenzhen jest w Chinach, takie wschodzące smart city z 17 milionami ludzi, więc tam na pewno mają ogrody w stylu chińskim. Wiecie, nie podałem wam oczywistych stolic typu Tokio albo Pekin, bo ja lubię podać coś nieoczywistego, a nie tylko podstawy z elementarza. Tak, musiałem to powiedzieć, bo to dobry tekst jest. Jedziemy dalej. Są tu ciekawe egzemplarze. Dla laika mogą być nietypowe, choć dla mnie są znane i nie robią aż na mnie takiego wrażenia. Takie funkie wel hosty. Ale dobrze to zrobili. Prostota względna. Funkie, tam chyba były piwonie i za nimi po cichu barwinek.
To nie jest takie trudne.
Nie mówię, najbardziej interesują mnie rośliny zimozielone, bo są efektowne, zwłaszcza w szarugę jesienną. Tak jak rododendrony, paprocie i chyba to jest odmiana, to jest chyba nerecznica samcza. Też jest zimozielona. Jak wiecie, co to jest, to dajcie znaka, bo nie wiem, azalia, rododendron, who knows. Przechodząc przez mostek, od razu wita nas witacz w postaci mahonii pospolitej, która wygląda ok, ale nie jest dobrym wyborem, jakby ktoś chciał ją sobie posadzić w domu. Jest ekspansywna przez odrosty i trudna do wykopania. Choć ma lepszy zamiennik, mało znany, czyli Mahonia Soft Cares.
Taka odmiana. Choć wyglądowo ma inne liście, trochę jak bambus, ale ta nie jest tak ekspansywna w teorii, jak ta pospolita. Ale nie wiem, aktualnie jej nie posiadam. Chodzę tutaj, tak przechadzam się i patrzę na kompozycję i dobór roślin. Te rośliny tak naprawdę są oldschoolowe. Okej, jest tu cień i to jeszcze pod drzewami, ale w sumie zaskoczony byłem, że nawet suchodrzewa chińskiego tu nie ma. No ale okej, prostota to prostota. A na przykład tak wygląda suchodrzew chiński, jakby ktoś nie wiedział. Minąłem takie drzewo i zastanawiałem się, co to jest. Czy to jest jakaś wiśnia typu japońskiego, a może jakaś świdośliwa? Nie wiem, wycieczka, idziemy dalej. No ogród chiński, ta altana wygląda imponująco, choć widać tą barierkę z tyłu. No i kaczki pływają, no i niech się cieszą, bo gdyby to był prawdziwy ogród chiński, to one by były jako kaczka, ale po pekińsku. A tu se żyją jak na wakacjach. Dobra, zawijka z wyspy. Ale nie była to wyspa totalnej porażki, tylko była okej, no. Ciekawe rośliny, spoko. Rododendrony są tu wszędzie. Ewidentnie ktoś był ich fanem lub musiał spławić gdzieś po prostu większą ich ilość. A także stary król parków, kasztanowiec oraz altana, choć od tej strony wygląda trochę jak z cyklu Życie za kratami. No tutaj wygląda po prostu średnio na jeża. Nie wiadomo dlaczego. Co, dachówka odpada? A tam, jak tu ludzie z całego świata przyjeżdżają zobaczyć łazienki, to nie mogą tego naprawić. Trafił się jeden rodzynek w morzu rododendronów, czyli pieris japoński. Choć to nie jest najłatwiejsza roślina do uprawy. Patrząc na ten ogród tak całościowo, jako wycinek tych łazienek, widać, że tego nie robił tak zwany technik krajobrazu pozdalnych. No, ktoś tu miał po prostu pojęcie i dobrze mu wyszło. To jest naprawdę ciekawe doświadczenie być tutaj, zwłaszcza jak się mija dużo turystów z Azji, gdzie można naprawdę przez chwilę zapomnieć o tym, że jest się w Warszawie. Choć to tylko łazienki, ale nie trzeba wydawać kilku tysięcy na bilet do Azji, żeby mieć jej namiastkę. Wiadomo, nie jest to kraj kwitnącej wiśni, bardziej kraj kwitnącej cebuli, ale spoko. Więc podsumowując, idąc do łazienki, wydaje nam się, że biegniemy za potrzebą.
Tylko czego w sumie? Łazienka w liczbie mnogiej to miejsce, oaza spokoju, park pośrodku szybkiego miasta, w którym siadasz na ławce i przyglądasz się pawiom. Tylko żeby nikt nie puścił tutaj innego pawia, jak to ma zwyczaj w Łazienkach. Dawny przepych, jak i wielkość ogrodu przypomina mi dawne gimnazjalne imprezy, tylko że w tamtym okresie chodziło się raczej do lasu na uboczu niż wielkiego parku. Ale wprawdzie także spotykaliśmy czasem pawie. Kiedyś, będąc w Łazienkach, po prostu usiadłem sobie na ławce i tak siedziałem i obserwowałem ludzi, otoczenie, naturę i tak po prostu napisałem takie opowiadanie, które po prostu fragmenty użyłem tutaj w tym wideo i nazwałem to Łazienkowe sprawy. Nazwa w sumie adekwatna, trochę prymitywna, no ale co poradzić. To chyba autor miał na myśli.